Witam, tutaj Wichu jeden dziewięć trzy oczy-, oczywiście. Wasza prośba została wysłuchana. Tak więc robię drugi odcinek Sumotori Dreams Full. Oh yeah. No, yy, podobało wam się, więc czemu nie drugi raz? Oh yeah. E, może zrobimy teraz trio. Hmm. Ta. No to tak. No to zrobimy tak. Ja na dwie. Aha, i to. Yy, a, dobra, nieważne. Mm. I? Jak to się robiło? Hops. O, a wypieprzaj. O Jezu. E, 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 wstawaj, e, wstawaj, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. O. Daj mi wstać, daj mi wstać, daj mi wstać. No coś, co, co zrobiłeś, co ty robisz, co ty robisz? Hmm. Te. Jak to się chodziło? O. Ep. No, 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 idź do przodu. O, dobra. Tego białego, rozwal, rozwal go. A, dobra. Okej, jeszcze raz. We backspace. Push. A, a, a. No kurczę, no. Nie mogę jeszcze dać rady. <laughs> Czekaj, może, cię, może coś ustawię tutaj, żeby było bardziej. Hmm. Up on the stage, I go downstairs to dancers play Seesaw. Seesaw? Co to był Seesaw? A to! Okej. Okay. Dobra, go, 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 go! Blue! Okej. Zrobimy y, ten y, y, cheat trick. We. Łap. <laughs> Hops, hops, hops. He, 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 he. Tak, to tak, dobra. Poczekajcie, odpalę inną mapę. Jest nas czterech. A co to jest za mapa? O je. Co to jest? Co to jest? Co to jest? O, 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 brązowy. Oła! Mm. Wąchaj. O. O. Jestem niebieski jakby, co nie? Oj. I właśnie spadłem. Gdzie ja jestem? O, na dole. O, au, au, u, u, Ci się tam yy, gwałcą na górze, a na dole tutaj <laughs> nie wiem co tu jest. O, <laughs> zielony. Dobra, jeszcze raz. Kto ostatni na dole ten jajo. Jej. Au, u, e, u, e. Oj. Ten zielony ma najgorzej. O, temu się muszą plecy zaraz boleć. Cześć brązowy, chodź tu, chodź tu, a, ty gnoju. Okej, czekajcie, kolejną mapę. Dobra. Mamy mapę inną. Co to jest? Ja będę stał i przeżyję. Wy ta, wy, oni tutaj. <laughs> Dobra, teraz ja lecę. Patrzcie, no jestem na górze całkiem. Aaaa. A. Ale to było dobre. Jeszcze raz. Go. Go, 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 go. Go, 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 go. Jej. O, <laughs> dobra. Ua. Nie no, git, git, git. Jeszcze raz. A ja skoczę do tyłu. Jej. Hop. O. Wichu. Jak lecą. Jeszcze raz, ostatni raz. Ostatni raz tą mapę. Ui. Oj, ej, nie, nie, utrzymaj się. Nie zrobiłem tego specjalnie. Ale a jak fajnie, jak fajnie latają. Okej, zobaczmy inną mapę. Okej, jesteśmy w domku. Y, panowie, ostrożnie, nie rozwalcie żadnych tutaj ścian. Wszystko jest drogie, kupione. Panowie. Panowie. Ten, a ten biały co brązowego robił przed, przed chwilą? Ej, no, odkupujesz ściany. A, a. Ups. No nieźle. Nasza ulubiona mapa. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Ulubiona mapa. Oh yeah. Yeah. <clears throat> Oj, biały biedak.
Jej! E, brązowy, dziwna po pozycja. Um, um, Okej. Ops. I jeszcze raz. <laughs> Co to było? <laughs> Nie wierzę w siebie. A zielony jeszcze tam tańczy na górze. Ja. Dalej zielony, zjeżdżaj. <laughs> Nie tam. <laughs> O Boże. Dobra, dobra, inną mapę. Aha, poprzednia mapa, ten domek, to skończyło się crashem. Okej, <laughs> okay, co powiecie na to? Gramy w piłkę. Uh. Soccer. Go. Moja piłka. Moja. Ach, ach. A. Fuck. A. Jak się kopie? Wstawaj. Wstawaj, Stefan. Liczę na ciebie. Dobrze, dobrze. Nie spadnij, nie spadnij. Utrzymaj się, idziemy. No, nie spadnij. Kurde. O. Ten za zaskoczył. O, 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 o. Odwróć się, odwróć się. Odwróć się. Uciekaj, uciekaj, on cię chce pobić, on cię chce pobić. Uciekaj, uciekaj. Oj, nie ma wyjścia. Au. A, ja stoję, ja stoję. Już nie. <laughs> A masz. Daj mi wstać. Uciekam. Jej. A, a. Au. <laughs> Coś się pękło. <laughs> Coś pękło. Jeszcze raz. <laughs> Niebieski myśli, że jest rybą. <coughs> Biały stoi, jakby nigdy, jakby nie wie, co, co tu się teraz dzieje. O, o, o. <laughs> Knockout. Próbuję wstać, ale mu się nie udaje. Biały patrzy. Ale nie pomaga koledze, nie, niestety. Ale co tu się dzieje? Proszę państwa. Komuś chyba coś odwaliło. O, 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 chyba wstanie. Chyba da radę. Da radę? Nie, nie da rady. <laughs> Jezu.
O, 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 wstał? Wstał? Jej, wstał! Nie tam! No i przepadł. Jeszcze raz. Uj. Biały się cieszy. Cieszy, biały cieszy. Muzyka się zmieniła? Nie wiem. Ops. Okej. Go. Go, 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 go. Aha. Go, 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 go. Hop, hop. <laughs> Dobra. Dajesz, dajesz. Ignoruj białego. Piłkę. Weź, idź po piłkę. Idź po piłkę. Na tu. Cofnij się. Nie, no nie miałeś kłaść się, ma się cofnąć. Uderz białego, bo weź, weź go tutaj przewróć, bo za chwilę będzie kuku. Oh yeah. I like it. Jak mu kiwa. Do tyłu. No znowu się nie miałem się kłaść. Hmm. E, patrzcie na to. Zdech pies. Ty, nie zdech. Zdech pies. Zdech pies. <laughs> No, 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 no. Zdech pies. Nie, tak. O. Up. A masz. Oh yeah. Oh yeah. Oh <laughs> yeah. Na główce. Dobra. Bez takich tutaj kaskaderskich wyczynów, bo się krzywda stanie. Bierzemy piłeczkę. Idziemy z piłką. Próbujemy iść z piłką w drugą stronę. Ojej. Gdy Polska miała takich piłkarzy, to co by było? <laughs> Tulimy, tulimy, tulimy. Co za próba przejęcia piłki. Proszę państwa. Spotkanie po latach? Nie. Za dziwna pozycja. Jak on skoczył? Where? Ups. Leżysz, leżysz. Oh yeah. Zdech pies. Zdech pies, mówię. Właśnie tak. Mhm.
Dobra. Ui. Uda się, uda się. Bierz tą piłkę. Nie. No, co za faul tutaj. Czerwona kartka mu się należy, należy, no. A co tam? Walimy do swojej. Samobuja. Jest bliżej. <laughs> Go. Lol. Dobra, zobaczmy inną mapę. A to już było. Ja, to było już. No to chyba wszystkie mapy wam pokazałem. Ta. Go, go, go. Co, uważaj, bo tam coś pęknie. A mówiłem? Mówiłem, ale się mnie nie, nie słuchało, nie? A ja żyję. Robimy sabotaż. Swoim ciałem. Otóż to. Jeszcze raz. Spacja nie działa. Fuck. No dobra. A co to jest? A to jest to. Kitchen party również. A co to jest? I'm on the wall. Stand. Okej, zobaczmy. I'm on the stand walk. Aha, chyba wiem, o co chodzi. Tak, nie. Aha. O, wstawaj, wstawaj. Wstawaj, Stefan. Nie, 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 oni nie wstaną. Jeszcze raz. <laughs> O kurde. Dobra. To będzie na tyle. Sumotori. Yy, następnego odcinka już nie będzie. Wyczerpałem zapasy map. Nie ma więcej. Niestety. Tak więc komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam. Naprawdę subskrybujcie, bo warto. I na razie.
Jeszcze nie poszliście? <laughs> Poszli stąd już. Dobra, yy, to będzie na tyle. Na razie.